No.
osiemdziesiąta piąta edycja. Co myśmy to tam w czasie zaraz po wojnie organizowali rzeczywiście, czy w czasie wojny jeszcze żeśmy ten tour, czy przed wojną żeśmy ten Tour de Pologne robili, to jakaś lipa jest.
Tour de Nie, a wie, rękę na Tour de Pologne położył Czesław Lang i on jest jakby właścicielem brandu, głównym organizatorem i tak dalej.
Lang, tak.
Nie mam zielonego pojęcia, co tam było wcześniej. Za czasów mojej młodości głównym takim kolarskim, wiesz, wyścigiem w Polsce był oczywiście wyścig pokoju, wiesz, no, no.
Wiesz co, sprawdziłem, przepraszam. Rzeczywiście, druga R P jeszcze, tysiąc dziewięćset dwudziesty ósmy, pierwsza edycja, dziewięćdziesiąt sześć lat temu. Czyli była przerwa na wojnę i lecieli z koksem.
Przed wojną, wiesz. I później No tak, tak, to jest dla mnie, ale wiesz co, to jest dla mnie trochę szokujące, że te takie wyścigi, wyścigi się odbywały, bo jeszcze wiesz, jak ja byłem smykiem, nie miałem zielonego pojęcia, że odbywa się Tour de Pologne.
Czad. Powiem, ostatni trzydziesty dziewiąty przed wojną, pierwszy po wojnie czterdziesty siódmy.
Pytanie, kto to organizował, wiesz, kto to był głównym organizatorem, właścicielem brandu i tak dalej.
Jeśli interesuje Cię świat technologii oraz Apple, obserwuj MacGadkę.